W dniu dzisiejszym przeprowadziliśmy badania porzuconych lub ukrytych zabytków na terenie Twierdzy Modlin, a jest to wydarzeniu, któremu nadaliśmy nazwę Dni Twierdzy Modlin. Jest to pierwszy zlot detektorystów, który udało się zgromadzić ponad 200 osób, które przeszukały teren. Pomysł narodził się z tego, że jesteśmy w sercu Polski, jest u nas największa twierdza w Polsce, a nic takiego do tej pory tutaj się nie odbywało. Terenów jest bardzo dużo. Natrafiliśmy na drzwi. Są to drzwi prawdopodobnie, które nie pochodziły z miejsca, w którym zostały wydobyte, które prawdopodobnie były częścią drzwi wejściowych do którejś z prochowni. Oczywiście w trakcie zlotu udało nam się pozyskać wiele ciekawych eksponatów. Został odnaleziony destrukt rewolweru. Jeszcze nie wiemy, co to jest dokładnie. Rozpoczynając od kartacza, okres napoleoński, poprzez późniejszy okres carski, kopiejki, czyli pieniądz, po łuska, to jest od Berdana akurat, pierwsza wojna światowa, pocisk mauserowski, pierwsza wojna światowa. Tutaj mamy znowu kopiejki carskie, guzik carski z dwugłowym orłem, po wcześniejszy guziczek, który jest prawdopodobnie z okresu też napoleońskiego. No i potem przechodzimy sobie już do drugiej RP. Guziczek nasz wrześniowy. To jest, co ciekawe, guzik marynarski. Powiem szczerze, jeszcze nie sprawdzaliśmy, ale to prawdopodobnie jest okres carski. Może albo to jest flotylla tutaj wiślana. Mamy na przykład manierki typu produkcji austro-węgierskiej. Wykopaliśmy takich manierek 5 sztuk. No i oczywiście mamy także okres drugiej RP, czyli menażkę, rosyjski hełm wojskowy, tak, z okresu II wojny światowej. No i do tego tutaj pełno różnych innych rzeczy, typu menażki, manierki. No i znaleźliśmy tak, destrukt bomby lotniczej dużego kalibru. Do tego znaleźliśmy pocisk artyleryjski niewybuch 155 mm produkcji z I wojny światowej niemiecki. I do tego <laughs> znaleźliśmy z okresu już nam bliższego, bo Układu Warszawskiego, minę przeciwpancerną.
No, o dziwo uzbrojoną, a nie tylko testową. Oczywiście wszelkie niebezpieczne znaleziska zostały zgodnie z procedurami najpierw zgłoszone na policję. Policja zawiadomiła patrol saperski, który podjął wszystkie niebezpieczne rzeczy, no i wywiózł je na poligon w celu detonacji. Tak. Zlot udało się zorganizować przy współpracy z właścicielem terenu twierdzy Modlin, czyli grupy Konkret. Wszelkie artefakty, które pozyskaliśmy po konserwacji, prawdopodobnie zostaną wystawione w Muzeum Twierdzy Modlin w Prochowni. No i tutaj chcielibyśmy podziękować też sponsorom tego zlotu, ponieważ takowych udało nam się uzyskać, czyli to jest Odyńce.pl, Zwiadowca Historii i Underground Passion Sapera. Mamy nadzieję, że to będzie impreza cykliczna, którą już w przyszłym roku jakby będziemy wiedzieli mniej więcej, nauczeni na błędach, co poprawić i co zrobić lepiej, żeby było więcej poszukiwaczy i żeby było więcej jakby wrażeń.